Witam serdecznie. Jesteśmy w naszej kochanej pracowni. <clears throat> Jak widać, narzędzi tu za wiele nie ma, ponieważ jestem na wyjeździe, tak? Teraz ostatnio przy tych pszczołach to się działo mniej. To, co tam po prostu dawałem im słoiki, no to wszystko już wiecie, nie? Jak to wyglądało. Aha, tu lampka nie chodzi, jest ciemniej. A co jeśli chodzi, co z tymi pszczołami? Rzeczywiście, patrząc na notatki, ja je już ustawiałem zimowo na początku samego sierpnia, tak? Jeszcze sierpień się nie zaczął, a one były już poukładane. Kwestia jest taka, że teraz już zrozumiałem też swój błąd, przynajmniej na części rodzin, że jak na przykład pszczoły nam siedzą, że na dużo ramek i chcemy je zwęzić, żeby tam tylko upakować ten czerw góra-dół, to po prostu najstarszy czerw dać na dół, nie? A na górny korpus wtedy dać czerw otwarty. Wtedy te pszczoły bardziej się skupią wokół tego czerwiu u góry. No i później jak będziemy je podkarmiać, to one będą bardziej tworzyć to na górze, nie? Będą schodzić sobie tak bardziej, a nie, że pozostały przy tym czerwiu właśnie odkrytym na dolnym korpusie i wtedy bardziej zaczęły tam egzystencję. I na przykład kilka rodzinek miałem takich, że ta góra była całkiem opustoszona, a one tam na dole, nie? A miałem też rodzinki, że góra była tak ładnie zalana cała, a one tam na dole od razu pod drewnem siedziały, więc miałem taki tak. Też kwestia jest taka, że w tym roku się zaczęło robić trochę chłodno. <clears throat> Tak nieprzyjaźnie może trochę od połowy sierpnia, tak mniej więcej, że były te chłody i w ogóle. Kot chodzi. Więc po prostu tak może trochę przyszybciłem. W zeszłym roku zrobiłem to, że te całe układanie zimowe zrobiłem gdzieś około 20 sierpnia dopiero. I jak w momencie takim się coś zrobi, to wyjdzie nam jakby może lepiej, bo rozpoczynając te karmienie teraźniejsze i wcześniejsze i w ogóle, to tak bardziej może pasuje, nie? Te ułożenie w stosunku do okresu tego największego naszego zakarmiania tych pszczół, tak? One od wcześniej miały po ileś tego zapasu, tak, na tych ramkach. Niestety jedna rodzinka właśnie się zdarzyła, tak podsumowując wszystko, tak? Jedna rodzinka się zdarzyła, która po prostu, no matkę gdzieś zgubiła się ta matka, coś się, nie wiem, co się z nią stało, mogła coś nie wyjść, no nie wiem, tak? One coś tam próbowały robić, ale to im kompletnie nie wyszło, więc <coughs> Więc po prostu no, ja je teraz połączę i wsio one w małym takim, mam jeden warszawski, co jest najsłabszy mój warszawski, tak? One tam <laughs> siedzą dosłownie w trzech ramkach, więc trochę bieda, więc tam je dosypię, te pszczoły jeszcze im coś tam dopomogą, może jeszcze trochę czerwiku powstanie, nie? Takiego ostatniego. Teraz te kwaski, no to te butelki tak, tam gdzie rodziny ładnie siedziały z czerwiem u góry i w ogóle bardziej u góry, i dałem, że tego kwasu prawie setkę, tak, to bardzo ładnie wszystko się stało. Najgorzej było w rodzinkach, gdzie tak myślałem, że ich jest mniej tych pszczół czy coś i dawałem tak po 70 ml coś ten i że po prostu one miały ten czerw na dole, nie? Mogłem najpierw je ułożyć, później robić te kwasy. Tak by było lepiej pewnie. No ale nic, poradziliśmy sobie, te butelki trochę tak pokapałem i tak dalej, gdzie się uruchomiło, to się uruchomiło, ja jeszcze rozlałem, nie? Jeszcze dodałem teraz po około 10 ml, tak, na te paski, więc ten kwas tam pobuchał przez te pszczoły. Przy tym przeglądzie co te... Aha, i jeszcze dwie rodzinki mam takie, co po prostu tego czerwiu ileś jest. No ale widzę, że to taka bida z nimi, one dają się obkradać po prostu te pszczoły na maksa, więc no ja nie wiem, co z tego będzie też. Ja teraz im dam po słoiku, ale no zobaczę, nie? Jeśli ja przyjdę po prostu dając ten słoik teraźniejszy, ja specjalnie podejdę do tych ulików i zobaczę, że one tam nic konstruktywnego ze sobą nie działają, tak? To ja je po prostu także na ten warszawski rozwalę, nie? I po prostu ten warszawski zrobi się mocniejszy na sam koniec, a te pszczoły, a ten czerw po prostu powycinam i już nie będę nic topił, nic, tylko go zakopię w cholerę i to będzie koniec, nie? Po takich pszczołach, więc takie mam dwie rodzinki. Nie wiem jeszcze do końca, co we wszystkich rodzinkach się dzieje tam w Gorczycy, tak? No ale tam są one od dawna już ułożone na tych właśnie, na jednym korpusie, więc no co tam może się dziać, tak? Ewentualnie można ramkę odjąć na przykład, prawda? Teraz będziemy robić usilne podkarmianie, tak? Resztę rodzin jest wszystko doustawiłem, elegancko jest. Więc teraz będziemy robić te mocniejsze podkarmianie. Teraz dzisiaj dostaję jeszcze cukier z kwaskiem, ale na kolejny raz jak będą już coś dostawać, to ja im dam coś, że będziemy dolewać ziółek, tak? Na surowo. Ze względu na to, że te komórki zaczną być teraz sklepione i one jeszcze doładują tego ziołowego do tych poszczególnych komórek i się tym przeżrą i w ogóle i tak dalej, więc teraz za każdym razem każdy słoik będzie miał dolewkę tam czegoś, tak? Więc, a nawet teraz nie dawałem gołego syropu, tylko jeszcze na te całe wiaderko tego syropu dałem jedną buteleczkę tego soczku wiśniowego, więc to nie jest gołe, tak? Co dalej?
Te pszczoły ogólnie okej. Widziałem chyba właśnie przypadek, że ta pszczoła była taka trochę zdeformowana, to w jednym z ulików to te takie słabe wyszły i to też nie wiadomo, co z tym wyjdzie, tak? I chyba w dwóch ulach tak widziałem, co tych pszczół tam było, ale no widziałem tam pojedynczą dwie, trzy mi łaziły gdzieś pszczoły, nie? Co było widać, że to waroza to pożarła, a nie wiadomo, czy jakieś wirusy się na to też czerwne nie napatoczyły, tak? Więc no teraz te kwasy, nie? Był ten kwas zrobiony w okresie lipy. Później mogłem coś poprawić, tak? Później, nie? Mogłem coś jeszcze tak poprawić. Pomalutku, mało, ale mogłem, nie? No ale był ten czas przeprowadzki pasieki i w ogóle i tak dalej, więc no tak to trochę się nie rozgarnęło. No ale to nic, teraz na pewno pszczoła została przetrzepana z warozy. Teraz kolega, widziałem, wysłał zdjęcie, że warozy po 2 dniach robienia kwasu potąd. Tak, więc tej warozy na pewno się tam posypie. Teraz ja dzisiaj dawałem jeszcze słoik, no to to, co było w tych buteleczkach jeszcze, tak, no to jeszcze po tym sznureczku tak tą dyktę ładnie zmoczyłem. Teraz już na przykład po kolejnym roku bytowania z tym kwasem też wiem, jak to będzie się wszystko zachowywać w warunkach też pogodowych, prawda? Zrobiło się dość chłodno. W zeszłym roku raczej było cieplej i raczej uważam, że było więcej czerwiu trochę w tych pszczołach. Nie? W tym roku już jest trochę jakby mniej. Te pszczoły się już bardziej trochę ograniczyły czerwiowo, to widać. Chociaż go nadal robią, tak? One jeszcze, te placki jeszcze raz zrobią, z tego co widzę po pszczołach. Teraz się dużo pszczoły, właśnie widziałem, teraz jak układałem, to bardzo dużo pszczół się wygryzało. Więc ja też od razu widziałem, tak? Tą warozę, to wszystko i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc ten kwas, który teraz tak zrobiłem, to widzę, że to tak nawet równo przypadło w tych pszczołach, że widziałem, że w większości rodzin się bardzo dużo wygryzało pszczoły. <clears throat> Tak? Bo to było widać. <clears throat> Nie? Więc dobrze, ta pszczoła została od razu, nie? Przez ten kwas i to, co jak wyszło jakieś badziewie, to pszczoły to powywalają. I teraz zrobię jeszcze ostatni ten czerwik, nie? Co już będzie go już coraz mniej, ale to będzie taki jakby ostatni rzut czerwiu, ja tak uważam teraz. Nie? Się dział. Więc, no tak to jest. Ta gorczyca jeszcze mi kwitnie. Ja myślę, że ona jeszcze z tydzień na pewno pociągnie. <clears throat> Na wiosce jeszcze są, <clears throat> że łącznie może być, no, niecały hektar, tak, tej gorczycy. Więc te pszczoły jeszcze polatają. Dodatkowo widzę jeszcze ta nawłoć w ogóle. Widzę, że pszczoły chętnie noszą, tak, wszystko noszą. Więc jest okej. Dzisiaj znowu właśnie nagrywam, bo dzisiaj byliśmy na pasiece i daliśmy w tym długim rządku i wszędzie w ogóle daliśmy znowu, nie, po dużym słoju właśnie. Już tego gęstszego trochę syropu i z tym soczkiem. I co?
No i tak, nie? Tam te paski tak zmoczyłem. Jeszcze to, co było w buteleczkach przez sznureczek, tak, nie? Zwilgociłem i właściwie to jest, pokończyły się te kwaski już w tych buteleczkach też. Więc tego kwasu trochę naodparowywałem, tak. Teraz pszczoły będą właśnie dostawać. W warszawskich ulach to właściwie wygląda kwestia w ten sposób, że tam już jest zakarmione. Ja teraz dzisiaj dałem słoik i to ja myślę, że około może 10 września one dostaną jeszcze jeden słoik i to będzie, i to im starczy. Nie? W tych warszawskich się po prostu zazimowały na cacy. Nie? One już tam są ułożone, te pierzgi. Ja teraz przejrzałem to, one już właściwie są. Nie? Tego czerwiu też mają, ale widzę, że może nawet mniej. Niektóre, zależnie od rodzinki, nie? No tak, no to one już są załatwione, warszawskie poszły naprawdę w mgnieniu oka, nawet nie wiem, kiedy one się zrobiły. Teraz jadąc dalej dodatkowo wielkopolskich, no więcej trzeba dać tego syropu, ale też widzę, że te pszczoły wielkopolskich trochę inaczej, tak? Trochę inaczej, bardziej się rozkładają tak, nie? A w warszawskim bardziej chcą tak, nie? Na tych ramkach, że na więcej ramek chcą siedzieć, nie? A na wielkopolskich to tworzą uliczkę, nie? I tam trzeba dać trochę więcej, nie? Chociaż one już ładnie mają i teraz jak będą się tym układać nawet co w ulu i ja cały czas im dodaję, tak? Zanim one zeżrą taki słoik to ze 3-4 dni, więc za 3-4 dni znowu trzeba zrobić pierdutną porcję syropu ponad ten gar, tak? No i wtedy, nie? <clears throat> Można robić dalej z tym, że teraz już na pewno będę dawał coś z ziółkami, te wszystkie porcje ostatnie. Oscyluję, że mniej więcej na rodzinę w wielkopolskim teraz ulu ja wrzucę około jakieś 5 słoików włożę, tak? Więc to będzie dużo. I no, <clears throat> zaczyna się wrzesień, więc do 15 to są już po 3 słoiki, tak? Wydaje mi się, że w większości wielkopolskich, jak już będzie dany ten trzeci słoik, to już pszczoły będą załadowane na cacy. I wtedy, no to będą takie niedobitki. Zobaczymy, bo czasami już pszczoły pod koniec to po prostu już nawet nie biorą tego syropu, nie? Bo są już załadowane dość, one już nic nie chcą, nie? Nic więcej. No ale no tak, tak? Co dodatkowo mogę powiedzieć, że jest po prostu chłodno i raczej uważam, że te pszczoły trochę ociężale z tymi syropami. Widzę na Facebookach, że nie wszystkim chcą brać, nawet jak im dają wnet pod nos, bo po prostu jest chłodno. I te pszczoły tak trochę ociężale biorą te syropy, nie? Trzeba, tak jak ja w słoiku dam na te pszczoły, no to one od razu mają blisko dziurki, więc jedzą, a jak są już jakieś podkarmiaczki, gdzie muszą gdzieś coś łazić specjalnie i tak dalej, to może być właśnie gorzej z zapodawaniem cukru, no nie? I różnego rodzaju syropów.
Mam nadzieję, że po prostu te kwasy tak <clears throat> nie do końca udolnie bym to nazwał. Być może, no właśnie ta butelka to musi być bardzo wszystko dobrze ustawione, żeby to zadziałało w chłodniejszych warunkach, tak? A właśnie co? A jak na przykład polewamy na dyktę, no to mogą być chłodniejsze warunki i tak dalej, nie? I będzie ok. Widzę teraz, że robiłem te kwasowania i ja od kwasów nie zauważyłem teraz, żeby z pszczołami coś się stało, że coś się gdzieś wydarzyło, żebym widział, że się po prostu przypaliły, tak? Wtedy w okresie lipy być może było, na pewno było za ciepło na te kwasy, mi się wydaje. I po prostu ten kwas za bardzo buchnął, tak? Za dużo pomogła temperatura zewnętrzna, to słońce. Za bardzo te ule nagrzewało jeszcze. Więc być może wtedy trzeba było właśnie zrobić też może, że mniej w te butelki. Wtedy trzeba było po prostu dać mniej w te butelki, nie? A nie po secie. Trzeba było dać mniej. A teraz można dawać więcej kwasu. Nie? Bo po prostu, no to tak to jakoś to działa. Tak? Jakoś to działa. Z latami się nabiera pewnego rodzaju dodatkowych, tak, umiejętności. Nie? Że bardziej potrafimy połączyć właśnie tą pogodę, temperatury, te pszczoły, jak daną rodzinę, tak? Czy tego jest dużo, czy to jest zabite na full, tak? Czy tej pszczoły jest masę, jak to zobaczyć, nie? Jak to sobie popatrzeć, czy na przykład dodać wtedy większą wentylację, czy na przykład od góry trochę nawet je otworzyć latem, nie? Żeby bardziej przewiewało, tak, ten kwas, więc to, no tak to działa i tego trzeba się po prostu z latami jakoś nauczyć. Teraz będzie takie feste karmionko. Myślę, że do 20, tak bym chciał dać, nie? Że to 3 słoiki przypadną, może 4, do około 15 września. W tym momencie przejdę się po ulach i tak tylko zerknę. Nie? Tak tylko zerknę. No i po prostu tylko tak zerknę, nie? Jak one tam są tym żarciem sklepionym, nie? Jeśli 3/4 ramki będzie nad nimi sklepione, to tak, jeszcze jak będzie susz na tyle, gdzieś taki pusty susz, w ogóle, że nie że będą te pszczoły, będzie ramka i jeszcze będzie ramka pusta suszu, tak? To można ją wyciągnąć, ale może nie trzeba, tak? Teraz może ta przyjdzie, jak przyjdzie chłodno, to ta motylica też gorzej. Widzę, że te pszczoły może też jakoś się bronią, te szmatki, tak, pootwierane trochę góry, więc ta motylica ma dużo gorzej, nie? Tam się gdzieś pochować, te pszczoły zawsze ją tam przyatakują. Więc no widzę, że z tą motylicą w tym roku nie jest tak źle, tak? Gorzej było w tym roku właśnie z warozą, nie? No i teraz widzę, że dwie rodzinki, tak, no to całkowicie one nie chcą ujechać. Być może po prostu było dużo właśnie starej pszczoły w ulu.
One jakimś cudem na samym końcu dostały tą matkę, ale zanim czerw zaczyna się porządnie wygryzać, no to ta stara pszczoła za wcześnie padła, nie? Mogło tak być już właśnie z tymi już ostatnimi ulami. I jeden ulik mam taki, co on jakby lepiej trochę szedł na początku, a później teraz tak jest, że wszystkie ramki mu odbudowane połówki i tu takie pędzelki, nie? I on, no tak go zazimuje na tym jednym korpusie. Zbiłem je do jednego korpusa i teraz je futruję i zobaczymy, może jeszcze coś dokulają, tak, te pszczoły. No raczej na pewno coś będą jeszcze tam, nie? Bujać te, bo widziałem, że coś tam dowybowują jeszcze, więc może jeszcze się coś tam zrobią. No ale to też nie, powstanie mała rodzinka i tą rodzinkę mam już od lat, no ale po prostu one wiecznie są jakieś takie mniejsze te pszczoły, nie? I takie mniej, no tak, no. Nie wiem, czy po prostu za rok, jak będzie więcej tych pszczół, czy po prostu niektórych pszczół się całkiem wyzbędę, nie? Roztrzepię je po sezonie miodowym, a właśnie bardziej pozostawimy pszczoły, które są lepszej jakości, tak? Lepszej jakości. W tym roku tych uli narobiliśmy, jeszcze nadostawałem tych pszczół i tak dalej, i tak dalej. Jak sprawnie by mi wyszło z zimowli, bo to nigdy nie wiadomo, tak? Teraz to można dzielić skórę na niedźwiedziu jeszcze, więc to nie wiadomo, ile wyjdzie rodzin z zimy, tak? No ale jakby mi takich lepszych rodzinek weszło w zimowlę, tak 40, 40 coś, tak? Takich lepszych, to by było całkiem w porządku, tak? A jak coś tam wyszło takie mniejsze czy coś, dajemy szansę, jeśli jest ta matka, jeśli ten czerw wygląda dobrze i one się układają i bronią tego gniazda i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, no to po prostu one mają szansę jechać sobie dalej, nie? I teraz jak porobimy te żarcia, to około 15 tak myślę, że będę sobie patrzył, zobaczyć ile ewentualnie jeszcze dołożyć, czy na przykład wtedy sobie już napiszę na karteczce, czy dwa słoiki, czy jeden i po prostu damy, tak? Damy. I co? No to będą takie niedobitki, tak? Które jeszcze będą coś dostawać, a jak będzie początek października, to ja jeszcze potnę dykty, bo mam tu te dykty, tak? Od odparowywania kwasu, ale potnę je właśnie, ja i tak, tam kolega pisał, że właśnie nie, może nie duże, ja bym pociął je wielkości, no będą to kwadraty, tak? Ale żeby były wielkości jak ten krążek, ja myślę. Nie? Że jak na ten otwarte gniazdo pyk położę, no to wtedy jak tak psiknę tak w środek, nie? No to to się ładnie tak rozejdzie, nie? Po tym i wtedy jak włożę, no to pyk, nie? I to ja widzę, że jak pszczoły już pobuchał ten z buteleczki kwas, to nie było mocne, to nie było mocne rypnięcie kwasu, ale one już czuły ten kwas, one wiedziały, co się dzieje, więc jak zacząłem polewać te dykty, Ale to ja widzę, że tym pszczołom się jakoś nic specjalnie nie dzieje, nie? Bo czy leżą pod ulem, czy coś, nie, tak? No najgorsze, nie, jak gdzieś tam pszczoła łaziła po dykcie, nie? Typowo, a ja coś tam ją sznurkiem przyhaczyłem, no to widziałem, że jej się stała krzywda, tak? Jej się stała krzywda. Jak była taka upierdliwa pszczoła i goniła ten sznurek czy coś. <laughs> No, więc no to tak jest. I wsio, nie? I te pszczoły się teraz będą układać. Jest chłodno, ja widzę, że te pszczoły w tym roku bardziej jakby, niektóre to naprawdę jakby usilnie chciały nie? Zrobić tą górę już sobie zapasową. Tak było widać po niektórych rodzinach. Wydaje mi się właśnie, że te chłodno je do tego już tak zmobilizowało, żeby się w ten sposób ułożyć. No ale ja wiem, że pszczoły jeszcze mają czas na to, więc tak ostatecznie jeszcze dopoukładałem, że ten czerw poprzerzucałem właśnie do góry, tak? A te żarełko coś tam, coś tam na dół. Tak, no, jak rodzinka była taka, że ta góra była już taka przylana, widziałem, że ta pierzga jest i w ogóle, to jak one znowu się tak ułożą, no to będzie fajnie, nie? Dlatego około 15 września pójdziemy zobaczyć i tak tylko nie, może odsunę ramkę dwie, popatrzę, tak, tak, nie, jak światełko będzie świecić, to tych pszczół nie będzie, to będzie widać, nie, jaki jest poziom żarcia, więc to będzie dużo prostsze. Teraz te szmatki, strasznie mi pszczoły pożarły szmatki w tym roku. Dobrze, że tych szmatek mam pełno, więc teraz właśnie one jeszcze mają otwarty sufit. Te kwaski jeszcze tam się ostatecznie robią. No ale na weekend, nie, sobie właśnie porobię szmatek ładnych nowych i pozakładamy ładne nowe szmatki i one jeszcze zdążą je trochę, nie, tam opropolisować. I jak w ulu będzie dobra szmatka, to po prostu powędruje ulowa szmatka, nie? A tak jak już totalnie zeżarte coś jest, no to wtedy damy nową szmatkę, no trudno. Chodzi o to, żeby one jeszcze zrobiły sobie trochę tego propolisu na tej szmatce u góry. Tak, żeby to trochę może lepiej, nie? Im tam porobić, bo naprawdę niektóre są tak dziurawe, że nawet jak z tego skonstruuję sufit, to to będzie, nie? Lipa, nie sufit, więc potrafiły zeżreć szmatki niektóre masakrycznie. Więc to porobimy. I początek października, no to tak, nie? 5, 10, zobaczymy, jak te pszczoły jeszcze będą fruwać, tak? Jakie będą warunki pogodowe. Mam nadzieję, że tak, tak? Zawsze te pszczoły jeszcze tak do połowy października coś ze sobą robiły. Nawet na koniec października jeszcze latały pszczoły. Więc te pszczoły jeszcze z tego czerwiu, mam nadzieję, że się zdążą oblecieć ostatniego, nie? Wysrać się, wyczyścić, to by było fajnie. No. I w sumie i chyba to tyle, jeśli chodzi. I wtedy jeszcze zrobimy te ostatnie kwaski właśnie na te dykty. W zeszłym roku próbowaliśmy robić butelki. Nie, wszędzie to powychodziło, tylko w dwóch ulach coś tam nie powychodziło. No ale te pszczoły po tym kwasie i tak jeszcze fruwały, więc Wydaje mi się, że być może te pszczoły, które do samego końca będą jeszcze latały, to już po tym okresie całkowicie tego latania, w tym momencie właśnie jeszcze zrobię ostatnie takie chuchnięcie kwasem, tam nie wiem, 10-15 ml. Chodzi o to, żeby przez te pszczoły tylko to przewiało i żeby tą warozę, nie, potrzepało, czyli w tym roku może będę próbował robić częściej ten kwasek, ale może w mniejszych dawkach, tak? Bardziej działając na pszczołę, a nie konkretnie już na nasycenie tego kwasu mrówkowego w ulu, żeby przeszło przez zasklep. No nie? Szczególnie te ostatnie kwaski, no to one nie muszą być jakoś super mocno dawane, tak myślę. Nie? Tak raczej już delikatnie, żeby tym pszczołom nic nie porobić. No i tym motywem, tak, teraz jak będziemy robić nagranie, właśnie czekam na pogodę, jest niepogoda, prawda, więc po prostu robię ten dom skansenowy, w tej chwili dom wisi część znowu w powietrzu i po prostu czeka na to, aż mi beton wyschnie, bo tam naprawdę robota na maksa, więc teraz jak będę i będziemy robić może już bardziej coś typowo drewnianego, jeszcze mam cegiełki do umurowania, więc jak będziemy już robić coś bardziej drewnianego, to wtedy Wam pokażę szczególnie motyw właśnie opalania i woskowania. To będę się starał Wam na pewno pokazać, ze względu na to, że wtedy bardzo ładnie widać, jak w gorące drewno wtapia, wpija się, że aż bąbelki wychodzą, ten właśnie wosk pszczeli, tak? I on robi z tym drewnem naprawdę coś rewelacyjnego. Belka, którą robiłem wcześniej, leży od zeszłego roku i mimo padania deszczu, padał deszcz, chlapał na nią i w ogóle to spływa wszystko po niej jak po kaczce. Naprawdę. Widać normalnie, nie, że ta woda się tak robi, nie, jak na tłustym. Tak, więc ten wosk nasz pszczeli, jeśli my zrobimy go porządnie w to drewno, tak, to po prostu naprawdę on potrafi ochronić i jak ktoś na przykład, nie wiem, no właśnie kwestia tego, tych uli naszych, nie? Że na przykład chociażby drewno na dennicę, tak? Że dennicowe drewno, to jakbyśmy tak zrobili woskiem, słuchajcie, to pięknie, bo to wtedy bardzo ładnie chroni od tej wody, tak? Te drewno nie nasiąka w żaden sposób wodą, już dużo, dużo, naprawdę mniej i w tym momencie <clears throat> tak, te pszczoły od spodu nie dostają wilgoci. To jest, z tego, co wszystko jest oberkane, no to najgorsza wilgoć dla pszczół to jest właśnie na tym spodzie. I teraz będziemy na pewno, przejedziemy się do znajomego mojego, tak, do lasu, co ma tam te swoje pszczoły w tych styropianiakach, co mamy tę jedną rodzinkę na tych połówkach, tak? I tam, słuchajcie, wygląda historia w ten sposób, że On mnie poprosił po części o to, że ja mam mu ułożyć rodziny na zimę, tak? I on nie ma ani tych dennic osiatkowanych, nic, tylko ma takie pełne z drewna z jakimś czymś w środku, pewnie ze styropianem, tak? I on właśnie mi powiedział w tym roku tak, że u niego pszczoły jakby pleśniały w tych ulach. Taki coś mi powiedział, nie? Przyznał się po prostu. Powiedział jasno, nie? Że te pszczoły coś tą zimą, że mu tak jakby pleśniały, że one jakby od wilgoci, on to widział. Mimo że u góry w tych daszkach wentylacja i tralala, i tralala, tak? Więc ja mu ustawiłem te pszczoły w ten sposób, że jest ta jego dennica, pusta połówka, tak? Nad połówką jest te ich gniazdo i na górę kładliśmy czy to połówkę, czy to duży korpus. On miał te podkarmiaczki ramkowe, więc mu to tam wszystko powchodziło. On mówi, że też sobie coś tam dołoży właśnie, nie? Te podkarmiaczki powkłada już wtedy. I te pszczoły mu tak postawiłem, że maksymalnie 7 ramek i albo tak, nie? I właśnie ma chyba ze 2 czy 3 rodziny ustawione na dwóch korpusach gniazdowych i do tego trzeci korpus u góry pusty. Bo ja mu powiedziałem i on od razu zajarzył, o co chodzi, że ja mu mówię, że tą szmatką ma sobie wtedy pokryć to gniazdo i pod spodem kijki, żeby tylko gniazdo było zamknięte, a ten pusty korpus u góry to ma być na nim jeszcze daszek i najlepiej jeszcze nad nim kijek pod nim, żeby tam się dział przewiew tutaj, tak? A te gniazdo, żeby miało tylko tak, nie? Tak było. No, tylko ono zamknięte, nie? I on mówi, że tak, że to może być to, że ta wilgoć wtedy będzie się zbierać w tym korpusie nad pszczołami, nie? A nie w tym korpusie z pszczołami. Więc nawet jeśli tak, i on mówi, że wtedy fajnie, bo wtedy te pszczoły można zamknąć same w sobie, a ten ul jakby jest trochę przyotwarty, nie? Więc ta wymiana, wydaje mi się, że tej wilgoci będzie tam dużo, dużo lepsza. Teraz ja jeszcze nie wiem, bo jeszcze tak nie robiłem z tymi połówkami pustymi pod spodem. On tych gratów tam ma, takich połówek właśnie, więc można było to powykorzystywać. Ale filozofia jest takowa, że nie wiem do końca, w którym momencie trzeba coś zrobić z tą połówką, ale wydaje mi się, że jak pszczoły się oblecą i w tym momencie on weźmie i wyciągnie tą połówkę, no to akurat będzie, nie? Więc no taka będzie filozofia jego. Mam nadzieję, że teraz te pszczoły ostro futruje. On te pszczoły to też używał kwasków, tak? Pan właśnie, te tabletki też mu się nie podobały, bo on twierdził, to jest pan wojskowy, on twierdził, że one śmierdzą mu i się źle czuł po nich. <laughs> Więc po prostu on używa pasków szczawiowych i ma te takie do odparowywania kwasu kupne, nie? Ze sklepu, więc <clears throat> coś tam on kombinuje, te paski już były dawno powkładane.
Więc tak, ja mu mówiłem, żeby on ma tam 10 rodzin, ja mu powiedziałem, żeby na to skarmił około 120 kilo, nie? I wtedy mówię, przyjadę około tam 10 września i właśnie spenetruję mu, nie? Co się powyprawiało mu z tymi pszczołami i ewentualnie mu jeszcze właśnie powiem, co tam jeszcze, nie? Podukładać. Więc pan taki był, że po prostu no już, nie? Mi powiedział, chodź przyjedź mi zrób, bo mi pszczoły pleśniały mu w tych styropianach. Być może po prostu miał za bardzo je trochę może u góry pozamykane, tak? On tam stosuje jakieś płyty pleśniowe i tak dalej, bo gdzieś tam różne rzeczy widział, więc jak zamknął szczelnie nad pszczołami, to ta płyta mogła to zbierać wtedy w tym styropianie, tą wilgoć, nie? Więc tam różne heca mogły się dziać po prostu. <coughs> Będziemy u niego na pasiece, to ja wam nagram krótki filmik, jak wygląda jego styropianowa pasieczka. I tym motywem <clears throat> życzę wam wszystkim, słuchajcie, miłej nocy. Jak będziemy robić na domu skansenowym, obiecuję, że pokażemy i pokażemy też efekt może końcowy, tak? A to na pewno, bo z tym drewnem i tabela tam będzie naprawdę tym razem konkretna. I to by było to wszystko i życzę miłej nocy i miłej zabawy z tymi pszczołami.